Dialog na dwa serca Marii Jaśniewskiej i Bernadety Kuczerepy. Pytanie do postaci nieba. Na czym polega wrażliwość i tak zwana nadwrażliwość człowieka? Odpowiedź. Nadmiar wrażliwości to nic innego jak przywłaszczenie sobie, przytulenie do siebie bodźców płynących zewsząd. To znaczy, że bierzecie do swojego serca bodźce pochodzące z różnych źródeł. Każdy człowiek powinien przytulać do siebie tylko te bodźce, które powodują u niego po tym przytuleniu uczucie ciepła, spełnienia, radości. Określenie nadmierna wrażliwość to jest nic innego jak nieumiejętność filtrowania informacji pochodzących z Twojego otoczenia, przychodzących do Ciebie i powodujących w konsekwencji jakiś stan. Ludzie tak zwani nadmiernie wrażliwi to ludzie, którzy nieumiejętnie gospodarują swoim wnętrzem. Czynniki oddziałujące na niego, pochodzące ze świata zewnętrznego, nie powinny znajdować w reakcjach emocjonalnych tego konkretnego człowieka odpowiedzi, ponieważ wytworzenie odpowiedzi to jest nawiązanie pełnej komunikacji z bodźcami, które nie służą dobroci. I wtedy stan nazwany nadmierną wrażliwością jest po prostu ułomnością człowieka. Ułomnością polegającą na niewłaściwym gospodarowaniu i wykorzystaniu swojej energii i walorów tej energii. Zatem należy być czujnym, co do serca przytulić, a od czego się zdystansować, bo odpychanie to już jest agresja, a tego nie propagujemy. Wrażliwość odczuwania energii wszelakiej to jest wasze bogactwo, to jest skarb wnętrza każdego człowieka oddzielnie.
Jeżeli wykorzystuje się ten największy skarb swojego wnętrza na kontakt ze śmieciami waszego otoczenia, to wtedy ten największy skarb ulega zmatowieniu, zmętnieniu jasności tego, co powinno w was świecić. Zatem uważajcie, jaki macie stosunek do informacji wszelakiej, do was przypływającej, bo zasymilowanie się z każdą informacją to oddawanie źródłu tej informacji cząstki swojej energii, większej lub mniejszej, a w konsekwencji takie rozdawanie niefrasobliwe swej energii jest jej trwonieniem. Wrażliwość to umiejętność odbierania bodźców płynących z zewnątrz i z ciebie w taki sposób, by zachować równowagę, będąc w dobroci siebie. Wrażliwość to umiejętność wyboru z tego, co ciebie dotyka, rzeczy pięknych, dobra i tego, co ciebie potrafi uwznioślić. A jeżeli wybierasz jakoweś zaśmiecenia, to wcale nie wrażliwością jest, ale ludzką głupotą. Chodzi o to, że takie stawianie spraw jest tylko niepotrzebnym, nadmiernym afektowaniem się, a afektowanie się z wrażliwością niewiele ma wspólnego. A nadwrażliwość jest niczym innym jak uciekaniem przed samym sobą. Nadwrażliwość jest stanem, który polega na funkcjonowaniu w pewnych lękach związanych ze spodziewanym w waszym mniemaniu, mającym się wydarzyć ciosem lub w waszym mniemaniu takim ciosem, który już został odebrany przez was. Kolejne pytanie do postaci nieba. Czy wrażliwość człowieka jest rysem jego charakteru? Odpowiedź. Wrażliwość nie jest rysem charakteru. Charakter jest elementem fizyczności materii człowieka. Charakter nie ma nic wspólnego z emocjonalnością w czystej postaci. Charakter jest efektem zadziałania w określony sposób i w określonych połączeniach komórek mózgowych.
Natomiast wrażliwość to cecha człowieka, która polega na umiejętności lub braku umiejętności właściwego komunikowania się z energią zewnętrzną. I jeżeli to komunikowanie się idzie w kierunku nawiązania kontaktu z energią niewłaściwą, to jest szkodliwe dla człowieka. Natomiast jeżeli potraficie przez tę komunikację odbierać w sposób dobry dla Was emocje innych, potraficie zafunkcjonować w stanie empatii, potraficie poprzez ten stan dać drugiemu człowiekowi dobroć, wtedy człowiek staje się jaśniejszy, a jednoczenie się z każdą energią jest po prostu nieporozumieniem.